Zumi Wideo prezentuje.
Witamy w warszawskiej klinice BeautymeD. Tu pod okiem światowej klasy specjalistów medycyna podąża ku pięknu.
Klinika BeautymeD powstała z zamiłowania do perfekcji. Naszą filozofią jest szacunek dla pacjenta i najwyższa jakość świadczonych usług medycznych poparta ponad dwudziestoletnią praktyką zawodową.
W klinice BeautymeD wszelkie działania profesjonalnego zespołu zmierzają do zrównoważenia najnowszych zdobyczy medycyny i techniki z etyką lekarską oraz bezpieczeństwem pacjenta. Kierując się satysfakcją klientów, doktor Miracki zawsze pomaga wybrać najbezpieczniejszy, przetestowany zestaw zabiegów, najlepiej dobrany do ich rzeczywistych potrzeb. Śledząc rozwój w dziedzinie medycyny estetycznej, przeciwstarzeniowej oraz laseroterapii, klinika gwarantuje innowacyjne i skuteczne technologie oraz preparaty. Wartości, jakie przyświecają BeautymeD, to uczciwość, szacunek i zaufanie.
Zapraszam do kliniki BeautymeD.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.